No i okidoki, zaczynamy. Nie wiem, czy wszystko przygotowałam. Kurde, wiecie co? Posmarowałam sobie włosy, kurde, trochę olejkiem i takie są lejące, że normalnie co chwilę muszę je poprawiać. Dobra. Rozpocznij gotowanie. Czy najpierw sprawdzimy jeszcze składniki wszystkie, czy mamy. 500-600 gram filetów z piersi kurczaka mamy. Pokrojonych na około 2 cm kawałki, czyli za chwilę pokroimy nasze cycki. Pół łyżeczki soli i łyżeczki pieprzu. Dalej papryki słodkiej mielonej, pół łyżeczki papryki słodkiej mielonej. Ja mam tutaj w moim przyprawniku, także będziemy jechać na oko. Łyżeczki kurkumy mielonej. Tudu, kupiliśmy. Właśnie, czy to jest otwarte już? Nie jest otwarte, już bym nasypała, nie? Już by był normalnie fail. O, dobrze, że nie wysypałam. Ale to pachnie. <clears throat> Dobra, rozsypało mi się, czekajcie. Jak mi się coś nie wysypie, to przecież ja bym nie była sobą. No, przynajmniej ja mam ładny kolor blaty, wiecie? Taki marchewkowy bym rzekła, no. Przynajmniej widzicie, że robię wszystko na żywo, nie ma tu żadnego scenariusza. Ok? Mamy kurkumę. Dalej. Kurkuma, olej. Oliwę z oliwek, bardzo proszę. Dalej marchewka 200 gram, my mamy nawet 600, także super. 200 gram cukinii i tego nie będziemy dawać, ja nie przepadam. Pokrojone na kawałki. Czerwona papryka bez gniazd nasiennych. Mamy czerwoną i żółtą i ja nie wiem, czy jeszcze chyba nie mam tutaj, wiecie co, dokroję sobie, ponieważ mam, więc zużyję, dlaczego nie. Mam jeszcze tu czerwoną, więc też ją sobie dorzucimy. Czyli paprykę i piersi za chwilę pokroimy. Dwie łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego, niby wykonanego w Thermomixie, ale to nie znaczy, że nie możemy dać moich tych kostek. Czekajcie, to są te warzywne? Tak. Dobra. <clears throat> Jeżeli chodzi o to, że mają być dwie łyżeczki, więc być może damy dwie kostki. W ogóle akurat dwie mam. Dalej. <clears throat> No właśnie, lub kostki bulionu warzywnego na pół litra pokruszone. 250 gram ryżu parboiled, o, tak się miał nazywać, więc to właśnie jest dokładnie ten long grain. I 1200 gram wody. Później do sosu potrzebujemy 10-20 gram natki pietruszki. Mamy. <clears throat> Świeżej, tylko liście, więc mamy.
Cebula. Także mamy cebulę, damy resztkę tej, co mam i tą. Pokrojonej w ósemki. 30 gram oleju, śmietana minimum 30%. Gdzieś tu była, nie? Czy ja ją schowałam? <coughs> A, tu jest. Mamy śmietanę. Łyżeczki musztardy. Jest tu musztarda, łyżeczka soli, pieprzu, papryki słodkiej i skrobia kukurydziana, czyli my damy mąkę kukurydzianą, corn flour. Bardzo proszę. No i mamy już wszystkie składniki. <clears throat> Także teraz ja tylko pokroję sobie paprykę i tylko pokroję kurczaka i zaraz do Was wracam. No i dobra. Wiem też, że słuchajcie, z dwie osoby mi tam pisały, kurczę, przy komentarzach, że chciałybyście móc widzieć, jak ja to tutaj robię. Nie wiem, czy to Wam coś da, czy Wam to pomoże. Jeżeli tak, nie ręczę za światło. No ale to Wy wybieracie, chciałyście widzieć co nieco. Ja Wam mówiłam, że tutaj mam okno, więc dlatego powinnam nagrywać, wiecie, do światła, a nie od światła. Ale okej, zabierzmy się za przepisik. Mam nadzieję, że cokolwiek będzie tutaj widać. Chyba że zapalę światło, czekajcie. Ja Cię nie ganiam, lalo. Uwaga, czy będzie trochę lepiej? Dajcie mi oczywiście znać. Nie wiem jak to będzie z Waszego punktu widzenia. O, tak chyba powinno być ok. Dobra, widać trochę termomisia, co robię, gdzie, jak wrzucam, więc powinno być ok. Rozpoczynamy gotowanie. Więc na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę. Stawiałam miskę, wszystko widzicie, powinno być ok. <clears throat> Dalej. Odważyć do miski 500-600 gram filetów z piersi kurczaka, bez skóry, pokrojonych na około 2-centymetrowe kawałki. Zniżę, tu jest wszystko pokrojone. Przygotowany jest kurczak i przygotowałam sobie również paprykę i cebulę. Znaczy papryki jeszcze nie pokroiłam, ale mamy zważyć i ma być tutaj, słuchajcie, 500 gram. Teraz już zgłupiałam, bo nie wiem, ile w końcu ja skroiłam. Mamy bingo, ale patrzcie, ja to mam po prostu tarę w oczach. Serio. Dobra, opłukuję rękę. Dalej, dodać <clears throat> do miski pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu. Pół łyżeczki, no to no nie żałujmy. Pół łyżeczki to nie jest też tak bardzo mało, żeby nie było za pieprzne ani za słone. Pół łyżeczki soli. No dajemy po prostu na oko. Myślę, że na razie starczy. Zawsze można dosolić i zawsze można dopieprzyć. Byleby nie spieprzyć, wiecie, o co chodzi. Pół łyżeczki papryki słodkiej. <clears throat> Pół łyżeczki, paprykę lubimy. Myślę, że dałam nawet więcej. Pół łyżeczki kurkumy i zaraz będzie ciąg dalszy. Kurkumy, pół łyżeczki. No, z tym to nie wiem, jak mam działać. Wolę dać mniej i później dodać, dlatego że nie używam na co dzień kurkumy, słuchajcie, w gotowaniu. I dalej. Odważyć do miski pół gram oleju. Dobra. Pół gram, 15 gram, dziewczyny. 15 gram oleju. Dobra, dałam trochę więcej. Dzisiaj mam nadzieję, że nie stanie. Dałam 21. Wymieszać. I poczekajcie, ściągnę to sobie, bo mi będzie lepiej, jak wy będziecie widzieć. Mieszam. Ręce mam umyte, także don't worry, be happy. No, czyli rozumiem, że to będzie ta nasza taka marynatka. Tak jest, a ładnie. Już pachnie pięknie kurkumą. Kurkuma jest wyczuwalna tutaj najbardziej. Dobra. <clears throat> I pewnie będzie, że zdjąć, ale sprawdźmy. Wymieszać dalej. Kurczaka w marynacie ułożyć w dolnej części O, mamy nową czynność. Dobra, uwaga. Kurczaka w marynacie ułożyć w dolnej części przystawki Varoma i odstawić. Dolna część przystawki Varoma, to będzie to. Zdecydowanie, ponieważ to jest góra, a później tutaj idzie jeszcze to takie sitko, więc to będzie to. Tutaj zdjęcie z całym przyrządem i teraz szukamy dolna część, czyli zgadza się. Tu jest pokrywa, to jest to przeźroczyste, to jest wkład waromy. Wkład waromy, to jest pokrywa waromy, a to jest dolna część przystawki Varoma, czyli właśnie dokładnie ta. Także prawidłowo. To układamy. No, okidoki, super. Wow, będziemy chyba posługiwać się nowym czymś. Czekajcie, pozwólcie, że umyję. Ja mam po prostu taką chorobę, że jak coś robię, to no ja automatycznie muszę sobie umyć. Być może później będę musiała jeszcze przełożyć i może niepotrzebnie to myję, ale tak mam już. Dobra, odstawię. Tak wygląda on ułożony. Bardzo proszę, kurczaczek jest ułożony. I lecimy dalej. Dobra, odstawić, odstawiamy. <clears throat> Do naczynia miksującego ściągamy pokrywę. Tarujemy, zerujemy tarę. 200 gram marchewki pokrojonej na kawałki. Ja kupiłam marchewkę już pokrojoną, to jest bardzo fajnym rozwiązaniem, uważam. 200 gram. No nie wiem tylko, czy to takie kawałki, słuchajcie, mają być, czy to będzie to siekać? Powinno, nie? Dobra, 200 gram. 203. Okidoki. Pokrojonej na kawałki. Dalej. Dodać 200 gram cukinii pokrojonej na kawałki. Nie dajemy cukinii. Dalej. 150 gram czerwonej papryki bez gniazd nasiennych pokrojonej na kawałki. 130. I starczy. W sumie nawet mogę odjąć. Czekajcie. 100.
160, odejmijmy jeszcze jedno, 153, akuracik. Dalej, założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Miarkę zakładamy na pokrywę, czyli w ten sposób. Wszystko ma być dobrze. Dalej, ustawić obrót 4,5 i tu pokazuje nam 4 sekundy. Jesteśmy na kroku 11 z 46. Obrót 4,5. Rozdrabnianie. Koniec rozdrabniania. Sprawdźmy. Rozwieracze. Zobaczcie, jak rozdrobniło. Cudownie to rozdrabnia. Po prostu idealnie. Idealnie. Coś czuję, że będzie fajna sałatka warzywna w tym. Dalej. Włożyć wkład Varomy, czyli wow! Pierwszy raz będziemy używać czegoś nowego. Włożyć wkład Varomy do tej mojej. Tada! Zobaczcie, mamy to. Pod spodem jest kurczaczek. Super! Cieszę się, że nowa funkcja weszła. Dalej. Przełożyć rozdrobnione warzywa na wkład Varomy, odstawić. Postaram się Wam to zademonstrować, bo wiem, że to tu pasuje. Widać? Widać. I teraz mam przełożyć te warzywa po prostu tutaj, na górę. Wszystko widać? Wszystko widać. Piękny kolor. Przekładam wszystko tutaj, to moje. Mam tutaj to włożyć, więc przekładam. Przełożyłam. Wygląda to już smacznie, w sensie tak kolorowo. Bardzo proszę. Przełożyłam. Teraz to odstawiam, bo piszę, że mam odstawić, więc odstawiam. To nałożyłam specjalnie, żeby Wam pokazać. Wkładam na razie z powrotem miarkę, bo nie, znaczy naczynie, bo <clears throat> nie wiem, co mam dalej zrobić. Odstawić. Dalej. Do naczynia miksującego włożyć 2 łyżeczki koncentratu bulionu warzywnego. Cześć! Dobra, wkładam. Słuchajcie, nie wiem, czy łyżeczkę sobie weźmy. Ok, jeszcze raz. 2 łyżeczki koncentratu do naczynia miksującego. Jedna łyżeczka. Mamy dać dwie, to damy dwie. Dałam dwie. Następny krok, dodać 5 gram oleju. 5 gram oleju. No 5 to już będzie dziwne. 4, słuchajcie. Idealnie, 5 gram. Idealnie. Oleju. Dalej. 1200 gram wody. 930. 1020. Wow, powiem Wam, że sporo. 1228. Przesadziliśmy aż o 8. Dobra, odstawiam mój pokal. Dobra, dalej.
Włożyć koszyczek. Ale czad! Ale czad, mamy nowe funkcje, słuchajcie, jak ja to uwielbiam. Wkładam koszyczek, tutaj, tutaj. Dobra, włożyłam koszyczek. Czekaj, muszę to dobrze zategować. Dobra, włożyłam koszyczek. Dalej. Odważyć do koszyczka 205... Wow! Już widzę, tutaj jest woda i ten ryż tutaj ma być. Okej. 250 gram ryżu parboiled. 256, prawie idealnie. Mamy. Dalej. <clears throat> Na pokrywę naczynia miksującego <clears throat> nałożyć przystawkę Varoma. Na pokrywę naczynia miksującego, czyli mamy tu ryż, mamy tam ten olej i te kostki. Super! Przystawkę Varoma. Czyli to wszystko razem, zusammen do kupy, w zestawie. Czad. Dalej, ale się jaram. 25 minut. Varoma ustawić obrót 1. Tym razem wygląda to tak. No i powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, bo w końcu mamy coś nowego. Mamy nowe zupełnie funkcje. Gotowanie na parze i 25 minut. Także odzywam się do Was za 25 minut. Ja się jaram. Czad. <clears throat> Okidoki, wracamy. Wróciłam do Was po 25 minutach. Pachnie obłędnie. Ja uwielbiam w Thermomixie to, że w domu całym pachnie jedzeniem. To jest po prostu sztos. Następna czynność, 21 z 46. Dość sporo. Co robimy? Zdjąć przystawkę Varoma i odstawić. Mamy tutaj... Wow, ile tego ryżu jest. O, czekajcie, muszę to zobaczyć. O, dziewczyny, patrzcie, chłopaki. Tak, tutaj mamy ten cały ten ryż w środku, ale wam pokazuję co. O, tam jest ryż. Tu są warzywa. A zobaczcie na naszego kurczaka. O, ja już chcę to jeść. Ale nie pytajcie, jak tu pachnie. Właśnie z Monią piszę i Monia pisze, że to robiła, także super. Napisała, że smaczne, że przepyszne, więc ja się cieszę, że wybrałam akurat ten przepis. Nie wiem, dlaczego mam jeszcze tę cebulę, więc chyba będzie jeszcze nam potrzebna. Zdjąć przystawkę Varoma, odstawić. Odstawiłam. Dalej. Ostrożnie wyjąć koszyczek. No i pewnie mam odstawić, więc odstawiam sobie tu do pustego, czystego zlewu. Się wystraszyłam. Tu mamy całą tą pozostałość, ale pewnie to będzie nam chyba do czegoś potrzebne. Dalej, ryż przełożyć do innego naczynia i odstawić. Przełóżmy sobie ryż do mojej miski. Sam się przełożył. Dobra, na razie nie myję tego, bo nie wiem, co z tym mam zrobić. Ale pięknie pachnie. Zobaczcie w ogóle. Tyle jest tego ryżu, także naprawdę sporo. Okej.
Odstawiam. Dalej. Dodać ugotowane warzywa, dokładnie wymieszać kopystką. Ułożyć ugotowanego kurczaka, odstawić w ciepłe miejsce. Dodałam. Odstawiam. Czekajcie, tylko wytrę ten nieład artystyczny, który mi się tu wytworzył. Warzywa dokładnie wymieszać. No ma być ryż warzywny, no to mieszam. Dobra. Ułożyć ugotowanego kurczaka i odstawić w ciepłe miejsce. No ułożyć, no to chyba na tym ryżu, nie wiem. Chyba dorzucam, no bo co mam zrobić? Nie wiem, tak zrozumiałam, słuchajcie. Tak po prostu zrozumiałam. Dobra. I odstawić w ciepłe miejsce. Pięknie to wygląda i pięknie pachnie. Dalej. <clears throat> Płyn pozostały po gotowaniu przelać do innego naczynia i zachować. W tym smaku. Czekajcie, ktoś puka. Okej. Uno momento.